W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, mój Ojcze, dziękuję Ci, że codziennie jesteś przy mnie, codziennie się o mnie troszczysz i okazujesz swoją wielką miłość. Ty dobrze wiesz, co teraz przeżywam, jak mi ciężko, gdy pomyślę o trudnej rozmowie, która mnie czeka. Panie, tak dobrze mnie rozumiesz. Wiesz, jak czasem czuję się słaba. Bardzo potrzebuję Twojej pomocy. Błagam, ześlij na mnie Ducha Świętego. Obdarz mnie rozumem. Rozjaśń mój umysł i oczyść moje serce. Proszę, pomóż mi znaleźć jak najlepsze słowa, by wyrazić w tej rozmowie to, co czuję i czego oczekuję. Daj, bym potrafiła panować nad emocjami, bym opanowała stres, lęk lub gniew. Czuwaj, bym nie uległa pokusie, bym nie uległa podszeptom złego. Daj, bym w tej rozmowie potrafiła jak najlepiej zrozumieć mojego rozmówcę. Obdarz mnie empatią, cierpliwością, chrześcijańskim miłosierdziem. Daj, bym była otwarta na mojego bliźniego. Proszę, błogosław mojego rozmówcę. Pozwól mu jak najlepiej mnie zrozumieć i budować między nami zgodę. Towarzysz nam, Panie. Daj, by ta rozmowa pozwoliła nam znaleźć pozytywne wyjście z sytuacji. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!